Okej. E, to zaczynamy. Mamy, mamy przed sobą owoc, który nazywa się... Nazywa się jak?
Kiwano.
Kiwano czy kiwana?
Kiwano.
Kiwano, tak. E, przyznajemy się bez bicia, że... O, coś mi się wbiło w palce i się z niego posypało.
Kolce.
Tak, e, poproszę deskę do krojenia. Tak, do kosza jakby można było. E, deskę do krojenia, talerzyk, nóż ja mam. Idziemy. Nóż Rambo. Tak, e, mamy deskę do krojenia. I ogólnie jeszcze nic o nim nie wiemy. Znaczy, przepraszam, miałem się przyznać, że, że yy, mieliśmy najpierw poczytać o nim, żebyśmy <laughs> wiedzieli, co to jest i w ogóle. Ale jak żeśmy usłyszeli, że to ogórek, to razem żeśmy się dziwili, że co? To jest ogórek? Ogórek afrykański ponoć, tak?
To tak.
Yy, zapraszam panią. Panią z wiedzą yy, dietetyczną. Proszę.
E, raczej właśnie brakiem.
Brakiem wiedzy? Nie, jest, jest ogórek afrykański. U nas nie rosną ogórki afrykańskie, tak? Kiwano.
Mhm.
Kiwana? Kiwano.
Kiwano.
Kiwano. Nie mam pojęcia, co się z tym robi, jak to się odpakowywuje, ale te kolce są dosyć ostre w ogóle.
Ogórek kiwano.
Głośno.
Ogórek kiwano. Inaczej ogórek afrykański. Jest to gatunek ogórka.
Dobrze.
Jak się domyślasz.
Myślałem, że to będzie smakowało słodkie i, i, i jak mango czy coś, coś w tym stylu.
Ale to chyba jest słodkie. Spokojnie.
Kogo my też musimy umyć w ogóle na, pe- na pewno. W ogóle pominęliśmy ten krok.
Tak.
Także sorry, czytaj, zaraz mi wszystko powiesz, a ja to szybko obchlapię.
Mhm.
Szybko obchlapać. Papierosa. Mi się wydaje, czy on kolor zmienia. Jest naprawdę kłujący, au. Niektóre te kolce ma takie ostrawe, niektóre są dosyć tępe. A powiedzmy, że jest. Uuu, grzyby. Dobra, jestem z powrotem. Czy coś już wiemy?
Już wiemy dużo.
Dużo wiemy. Czy będzie słodkie?
Będzie słodkie, bo
Na pół się cieli, cie, cie, cieli?
do... Yy...
Czy się tnie na pół?
Czekaj. Ym... Jeżeli jest dojrzały, to ma właśnie być pomarańczowy albo pomarańczowy w centki, także jest ok.
Mhm.
W środku ma być zielono-żółty miąższ.
Uuu.
Smak... Aha, jemy na surowo albo do sałatek.
Aha.
Łyżeczką się go wybiera, dla, dlatego...
Wy, wydubuje? Czyli na pół.
Mhm.
No dobra.
Um, I co? Niektórzy mówią, że to jest jakby połączenie smaku banana i kiwi.
Uuu.
Yy.
I'm excited! Naprawdę się ekscytuję.
I nazwa, nazwa pochodzi od kiwi i banana, tak niektórzy mówią. Kiwa, no, banano.
Kiwo banano.
Kiwo, banano. Ogórek kolczasty, no, w szklarniach się, można go w Polsce hodować.
Ogólnie...
<clears throat>
A! Okej, dobra. Yy, sposób, sposób przygotowania. Sposób krojenia.
No nie wiem, tu widzę, że jest po prostu rozkrojony na pół i, i wszystko.
Pokaż. Ej!
Co, ej?
Okropnie wygląda, jak dynia.
Mm.
Się ziarna wcina? Czyli na pół.
No to miąższ.
Kokuś, a weź yy, how to open kiwano. How to open up kiwano.
Tomek.
Na pół?
No, no po prostu albo mamy tak, albo...
Pokaż, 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 pokaż. Jak wolisz? Yy, na pół? Chyba będzie lepiej przekroić go na pół.
No tak, dokładnie, żeby ci nie odjechał. Znaczy on się przynajmniej trzyma.
Dobra. Trzyma się i tak, jest, jest.
<laughs> Nie ucieknie ci.
Ogólnie można w różnych pozycjach go postawić. Prawie.
No, no nie.
Prawie. Ogólnie łap.
Nie, <laughs> dzięki. No dobra, dawaj. Już, już, bo ja jestem głodna, jemy.
Dobra. Serio? <laughs>
No to jak go będziesz kroić?
Nie wiem, chyba w bok.
Mhm, też bym tak.
Yy, nie wiem, go tak?
Zobaczysz, jaki jest twardy.
Ma piękną skórkę.
Nie, no.
Naprawdę ma piękną skórkę.
Mhm.
I ogólnie yy, dziwi mnie często, że są pewne rzeczy, które kompletnie mówią nie jedz mnie, odejdź ode mnie. I to jest chyba jedna z tych rzeczy.
Nie, on mówi, jestem dobry w środku, nie jedz mnie właśnie.
Tak? Dlatego ma kolce?
Tak, przed jakimiś y, zwierzątkami się broni, bo ma pestki w środku, no to jest jakby przetrwanie, tak, tego owocu, e, tej rośliny.
No dobra. A, broni się. No wiem. Super! A, właśnie, bo ogólnie zaczynamy, mm, że na każdym naszym spotkaniu będzie jakiś owoc, którego jeszcze nigdy w życiu nie jedliśmy. Tak, także zobaczymy, na jak długo nam starczy tych owoców i będziemy w stanie yy, znajdywać takie owoce. I tu jest naprawdę kujek taki mocny. Może od, odkroję jednego cycuszka takiego. Co?
No to spróbuj wziąć.
Nie, bo to nie chcę go okaleczać. Dobra, jedziemy w pół.
Tak.
Na pewno nie chcesz, tak?
Tomek,
Wybierz, decyduj.
tak jak masz, proszę.
Tak jak mam, proszę, uwaga.
Mhm.
Nóż jest bardzo szeroki. Wow, jakieś soki z niego wlatują.
Chyba dobrze, nie? Jest soczysty.
Chyba dobrze.
No, jest soczysty.
Wow! Wow!
Wow!
<laughs>
Ej, zobacz, jak to wygląda pięknie.
No to pokazywałam ci na zdjęciu.
Zdjęcie tak nie wyglądało pięknie. Ja chcę chyba, nie wiem, zdjęcie zrobić. Gdzie jest mój aparat telefoniczny? Muszę zdjęcie zrobić. Jestem zbyt podekscytowany, to po prostu wygląda dziwnie.
Owoc z kosmosu, nie?
Owoc z kosmosu, tak. Szybko, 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 szybko. Ciachu. Shoot. Tu nie ma światła, gdzie jest światło? Eee, w którą stronę będzie światło? Bardziej? Tu? O. O tak. Shoot. Shoot. Dobra, wystarczy tego dobrego. Bo nie wszyscy są tacy cierpliwi jak ja. Prawda? Eee, jeden talerzyk?
No, drugi jest zajęty przez twoje orzeszki. Mamy też miseczkę.
Mam miseczkę, poproszę miseczkę. Miseczka tak, bo ogólnie wyleciało kawałek z tego. Eee,
No i co? Miseczka.
chcesz miseczce? Czy chcesz na talerzyku?
Powiedz po prostu, w czym ty chcesz. Znaczy, dobrze, to już jesteśmy.
Obojętnie. Którą chcesz cząstkę?
Którąkolwiek.
Jakiś taki kropelka soczku tutaj jest na dole. Dziwny ma smak. Dobra. Proszę sobie wybrać. Proszę bardzo. Eee, łyżeczkę proszę sobie wybrać. <laughs> O ty. <laughs> A kto tego glutka weźmie? Zobacz, jaki on jest piękny, jaki jest zieloniutki.
Jest twój.
Czekaj. Zobacz, jak on pięknie wygląda. Dziwnie.
Bardziej jak ogórek niż... E, chociaż...
Mm, ile taki owoc kosztuje? siedem złotych.
Tak, zapłaciliśmy siedem.
sześć dziewięćdziesiąt dziewięć dokładnie.
Mhm.
W li... Little, little, little.
Tak.
Um.
Ja nie wiem, czy to nie jest kwestia tego, że on jest taki mdły.
Mhm.
W sumie ma coś takiego bananowego, tak jak jest banan niedojrzały do końca, nie wiem, czy, czy się zgodzisz.
Mhm. Bardzo, bardzo mi się podoba ten układ w środku.
Mhm. Słuchaj, y, ja myślę, że oni je zrywają, y, jak są niedojrzałe i potem w dojrzewalni skórka dojrzewa, a one w środku może tak...
Mhm. Zobacz, że można wyłuskać. Patrz, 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 patrz. Patrz, zobacz.
No nie wiem przecież. Ale ja <laughs> tak samo mogę, wiesz?
Jedną pesteczkę w cytoplazmie, czy nie wiem, co to jest. Jest całkiem urocze. Mmm.
Delikatnie kwaskawe.
Kwaskowate.
Kwaskowate, delikatnie. Mam ochotę, nie wiem, zanurzyć zęby w to, ale nie mam jak. Mm. Na pewno kolor jest piękny. Ogólnie boję się, że mi bryźnie w twarz, jak nacisnę. Bo to jest taka błonka jest na... na... O, wypadły jakieś ziarna. Mm. Hmm. Jak?
No.
Ciężko jest określić smak, bo to nie jest, a na pewno to nie jest słodkie.
Nie.
Pestki są bezsmakowe.
Mhm.
Każda pestka jest w takim zielonym glutku śliskim, który jest, mm, jest bardzo śliski. Delikatnie kwaskowy, kwaskowy jest ten glutek.
Kwaskowaty.
Kwaskowaty. I, i, i nie wiem. Hmm. Mocno roślinny taki posmak jest.
Tak.
Tak jakby się wzięło kawałek, nie wiem, jakiejś rośliny ugryzło polnej.
Mówię ci, że dla mnie tak delikatnie to takim bananem właśnie niedojrzałym.
Tak, mocno nie dojrzałem, naprawdę.
Takim, jak jest dużo, dużo skrobi jeszcze.
Najba- tak, najbardziej niedojrzałym bananem, jakiego kiedykolwiek jedliście, to tak, taki posmak delikatnie jest. Ale ogólnie...
Ale on jest taki jakby wodnisty, bo, bo banany są suche, prawda?
Mhm.
Takie w środku.
Tak, w ogóle, tak, ja wiesz co? Ja sobie to wykroję. Bo mam ochotę... Chcesz, żebym ci trochę wykroił?
Nie.
Uć.
Ja sobie wzięłam lepszą łyżeczkę, dlatego. Mm.
A ja sobie wykroiłem flaczka ze środka i ogólnie... Patrz.
Mhm.
Patrz. Muszę go nabić jakoś. Wow. Wow. Powiem tak.
Nie zachwyca?
Nie. A w smaku nie jest nawet dobre.
To jest takie trochę nijakie, nie?
A jest nijakie, no. To nie ma smaku w ogóle prawie. O, delikatnie kwaskowy smak.
Kwaskowaty.
Jaki?
Kwaskowaty.
Kwaskowaty, yeah. Ogólnie się pieni jak kroję. Mam nadzieję, że się nie gniewa na mnie. Bąbelki wypuszcza. O, teraz mam jeszcze większy kawałek chyba. Patrz, ile bąbli wypuściło moje.
Mhm.
Patrz. Tak, każde ziarenko jest w takim, w takim po prostu yy, woreczku wodnistym, tak.
Woreczku wodnistym.
Pesteczki są bezsmakowe kompletnie.
I, i, i no w smaku to jest takie pff, dziwaczne, no. Nie, nie ma to jakiegoś tam charakterystycznego smaku, jest nijakie. Ten sok, gdyby był słodki, to byłoby mega, no nie?
Mm, ja myślę, że on jest słodki, jak jest, wiesz.
Mega dojrzały?
Tak, jak się je, je w Senegalu.
Przepraszam, on jest delikatnie... Z czego?
Senegal.
Gdzie to? Nie wiesz?
Wiem gdzie, a ty nie wiesz?
Ja nie mam pojęcia, gdzie jest Senegal.
Tomusiu, y, ogórek afrykański, więc...
A, dobra. Okej. Ma sens. Może to będzie słodsze, bo jest żółte. Wow! Nakapałem. Naprawdę kompletnie nie wiem, jak, jak określić ten smak. Jest delikatnie, o tak super delikatnie słodki i kwaśny w tym samym momencie.
Ale miało być, że... Mm, miał być smak trochę podobny do kiwi. Co powiesz na ten temat? Bo ja się nie zgadzam.
Nie. To, że delikatnie kwaskawy, to, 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 to się zgadza, że to jest... Uh,
Jedynie kolor wiadomo jak kiwi, tak? Ale...
tak. Na pewno mi się podoba konsystencja, bo to jest konsystencja, której się tak naprawdę chyba nigdy nie widziało. Jakby ktoś Ludwika do dyni napuścił, <laughs> to, to przypomina, naprawdę, zobacz.
Mhm.
Jakby ktoś Ludwika czy innego płynu do naczyń napuścił i wrzucił kilka pestek dyni niedojrzałej. Tak to wygląda.
No. Takie fajne trzy komory są jakieś takie. Tutaj <laughs> No łyżeczką wyjadłam jedną tą komorę.
Wow! Pokaż, co zrobiłaś z nim. <laughs> What the fuck?
<laughs>
Ej! To ja zrujnowałem swoje komory.
Hmm. No to spokojnie, tam jeszcze się dokopiesz.
Nie, bo ja pokroiłem przy wszystko.
O.
Taki cywilizowany człowiek wygląda jak czaszka.
<laughs>
Ła! A, a moje jest po prostu... Yy... Spróbuję zrobić zbliżenie jak najlepsze. Mm. A moje jest po prostu kisielek w środku.
Mhm.
Chcesz odlać ci trochę?
Nie, dziękuję. Ja mam swoją połowę.
Ej, no ładnie to wygląda. Fajnie to zrobiłaś. Kurde, mi wiecie, że tak się da dokopać. To bym nie zrujnował. No okej. Ja już sobie rozkroję te wszystkie komory razem. Słyszysz dźwięk, jaki to wydaje?
Mhm.
Nie prysło na ciebie jeszcze?
Raz chyba.
Ogólnie jestem podekscytowany tymi, tymi owocami.
Mhm.
I nie mogę się doczekać, kiedy przy kolejnym spotkaniu co innego wybierzemy.
Marakuję widziałam e, w kilku sklepach.
Nie jadłem chyba marakui nigdy. Ty jadłaś?
Nie, właśnie.
Musimy w ogóle tak się, że tak powiem, spiknąć, kto co jadł. Ja ogólnie mało jadłem y, dziwactw.
Mm. No ja z takich zagranicznych, że tak powiem, to
Te, a te małe kolczatki, piłeczki takie, które widzieliśmy, to...
liczi.
I G?
Liczi.
Liczy?
Te takie malutkie, tak?
Tak.
Mhm, liczi.
Kasztanki kolczate.
Tak, tak.
Jadłaś to?
Jadłam.
I o.
Ale bardzo chętnie bym zobaczyła twoją reakcję.
Dobra.
Mhm.
Dobra. Moja reakcja jak najbardziej będzie...
Marakuję. Man...
Marakuję chyba nie jadłem.
Mhm, ja też nie. Mango? Mango jadłeś.
Mango jadłem. Mango jest dobre.
Mhm.
Mango jest spoko. Wow, jak to pięknie wygląda! Szkoda, że tak pięknie nie smakuje. Mam nadzieję, że to będzie fajnie widać na filmie, jak to się pięknie błyszczy. Jezu, jak ja uwielbiam słońce. Zobacz, jak w słońcu pięknie wszystko wygląda. Widzisz?
Mhm.
Mm. Mm.
Ja myślę, że my po prostu jemy podróbę tego kiwano, że ono musi być bardzo smaczne, tylko po prostu jest niedojrzałe. Tak jak powinno być.
Nie wiem. Naprawdę nie wiem. Podoba mi się, jak wygląda. Naprawdę mi się podoba, jak wygląda. A w smaku to czuję, że pestki jem, które mają smak nijaki i ta galaretka jest delikatnie kwaskawo. Ciężko powiedzieć słodka, bo tej słodkości prawie nie czuć.
On jest na pewno dekoracyjny bardzo.
Mhm.
Wygląda super.
Mhm. Powiem tak, smak jest tak naprawdę tylko w tym, w tym zielonym, bo te pestki są takie bardzo nijakie.
Już mówiłeś.
Wiem, ale po prostu są bardzo nijakie. <laughs> Bo za każdym razem jak je rozgryzam, to, to nie chcę ich rozgryzać, chyba już.
One są tak jak te pestki ogórka po prostu.
Mhm. Mhm. Tylko że pestki ogórka są mięciutkie i delikatne, a te są twarde, jak dyni.
W ogóle
Mają takie jak mm, ziarna lnu. Nasiona lnu, jak w wodzie są, to są takie błonki się robią wokół nich. I te pesteczki też takie chyba są. Przepraszam, że ciamkam, ale tak się lepiej smakuje.
to jest nowość dla mnie.
A ktoś tak mi kiedyś powiedział i to rzeczywiście jest prawda. Tak samo jak jedzenie z, z rąk, z palcy, z palców lepiej smakuje.
Palców.
Mm. Mhm. Mm. Co to za owoc? Co mango właśnie ma takie pestki w środku?
Mango? Nie, mango ma jedną dużą.
A co to jest za owoc, co ma takie pestki właśnie, które się wyrzuca i dookoła się fajny taki miąższ je? Żółty owoc. Taka piłka.
Mm.
Żółty owoc, taka, taka jak piłka do, do ręcznej.
Mhm.
Kaki? Nie, nie kaki. Kaki nie ma pestek. W środku jest y, przestrzeń z pestkami właśnie takimi, w takich glutkach.
Ym,
Y, może nie w takich glutkach, ale, ale podobnych.
mówisz chyba o tym. No, jak to się mówi? Melonie, takim żółtym.
O, melon, tak, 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 o. Mm.
Szczerze liczyłem na smak melona. Powiem ci tak, jeżeli się pestek nie gryzie, to lepiej smakuje.
Właśnie tak robię od początku.
A ja od początku próbuję wszystkie pestki porozgryzać, co psuje ten, co psuje smak, bo, bo tak, bo pestki ogólnie są zaprojektowane, żeby je gryźć, tak? Bardzo mi się podoba dźwięki, jakie wydaje ten owoc, jak się go wyskrobuje.
Co?
Nic, skrop, skrop.
Już sobie z nim poradziłam.
A ja jeszcze nie. Fajnie się po skórze jeździ tą łyżką, no nie?
Mhm. Chcesz je zamienić na łyżeczki? Będzie ci łatwiej.
Dam radę. Jeszcze mam kilka ziaren ukrytych pod skórą.
Ocena?
Od jeden do sześciu?
Mhm, gdzie sześć?
Gdzie sześć to jest... Nie mamy... Arbuz. Nie, arbuz może nie. Chociaż musiałbym jeść na nowo takiego własnoręcznie kupionego.
Mhm.
Um, um, moja ocena to jest, gdzie jeden to jest... Jak ktoś to w ogóle może jeść.
A to może tak, może smak, wygląd.
Wygląd jest super.
Wygląd sześć.
Wygląd jest sześć, no. Piękny kolor.
Smak?
Smak, wygląd jest na pewno szóstkowy. Czy szóstkowy? Nie, no to weźmy... No, czekaj.
Dla mnie smak dwa i pół.
Dla mnie smak dwa. Jest nijaki. Wygląd owoca jest mega.
Na pewno się tym napić można, tym owocem.
I jest dużo wody, tak.
Bardzo soczysty.
Jest wody i ogólnie, jeżeli ktoś chce najlepiej posmakować tego owocu, to, to nie proponuję gryzienia pestek, bo pestki są nijakie i odbierają przyjemność. Ja się same soczek piję. Mm.
To myślę, nie wiem, czy ktoś w ogóle gryzie pestki. Może tylko ty.
No nie wiem. Nie pomyślałem o tym. Mm. Tak, delikatnie melonowato takie...
Bananowo jakieś.
Bananowe ja tutaj nie czuję za bardzo.
No mówię ci, ten niedojrzały banan.
A, ten tak, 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 niedojrzały. Przez chwilę tak. Nie wiem, bo ja pestki cały czas wcinam, więc mi ciężko <laughs> powiedzieć.
Się przekopiesz na drugą stronę zaraz.
Nie przekopię się. W ogóle może usłyszymy te skórki. Hmm? O, yerby byśmy się napili z, z tych. No już byłoby totalnie hippie. No jaka skorupeczka. Mięciutka. Squish, squish, squash, squash, squish.
Squish.
Squish, squish.
No squash to...
Squash to gra.
Tak.
Mm. No dobra. Coś czuję, że już tutaj więcej się nie, nie dokopiemy.
Myślę, że już się powinniśmy zbierać, bo jest piętnasta.
Zbierać? A wow. A tak, bo wybieramy się gdzie?
Do Muzeum Neonów.
Do Muzeum Neonów. Zgadza się. Postaram się nagrać film stamtąd. Nie wiem, jak to wyjdzie, bo neony raczej będą w ciemności, a nie wiem, jak sobie GoPro poradzi.
Komuś już chyba wystarczy.
Kokuś, ja tutaj się dobijam do sedna sprawy.
Okej, to może w tym momencie już...
Zobacz.
Mhm, fantastycznie.
Z zielonego jest teraz żółte.
No wiem, bo to jesz skórkę.
Nie. Jest dobre już.
Dobra, to ja może teraz mandarynkę.
<laughs> Ja mandarynki jedliśmy, ale poproszę kawałeczek. Także tak. Mamy jeszcze stara dobra, niedobra yerba nas czeka. W tym bardzo niepozornym pojemniczku, w którym jest, nie wiem, chyba z pół litra. Ja się piję i piję i piję. E... Także tak. Kiwano. Kiwana?
<laughs> No.
Kiwano. Zobacz, jak się pięknie świeci.
Mhm.
Nie chcesz tego sobie ususzyć? Na parapecie?
Nie, bo to zgnije mi tak.
Jest fajna ta skorupka. Jesteśmy w stanie to złożyć z powrotem? Chyba to tak było. Ktoś zdeformował. Mm. To jest owoc. Kogoś nie wygrzebałaś z żółtego.
No i co? To jest moje żółte.
Dziękuję bardzo. Bardzo dawno mandarynek nie jadłem. Ogólnie póki co pomarańcz jest moim ulubionym owocem. Jest bardzo ładna ta skorupka, mam słabość do przezroczystych rzeczy kolorowych. Ona się po prostu przepięknie świeci. Czy twoja też się tak świeci ładnie? Obie się pięknie świecą. Uuu. Dobra, koniec tego dobrego. Czas się zbierać, bo, bo musimy dotrzeć gdzie?
Naprawdę południe.
Tak, Praga Południe, a, a będziemy jechali metrem i tramwajem, tak?
Tak.
Kurde, dużo rzeczy, które bym chciał nagrać. Czy cię uderzyć w plecy? Dobrze. Bez degustacji. Także jeszcze raz, jaka ocena ostateczna?
sześć za wygląd, dwa i pół za smak.
Za wygląd ja też jestem, uważam, że jest... Nie chcę dawać szóstki, jest po prostu zarąbiście, no zarąbiście wygląda ten owoc. A smakuje taka dwójeczka. No, dwójeczka.
No to... <clears throat>
Także tyle. Tak?
Tak.
Okej, ciao.